Siemanko, no dzisiaj będę nagrywam dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. A no i ten, jak widzicie, lepsza jakość jest. Bo z tamtą starą jakością nie mogłem nagrać tego. Miałem w ogóle to wczoraj nagrać, ale w weekend muszę to nagrać. No już drugi raz to próbuję, bo to... Tam to za krótkie było chyba. Poprzednie jak próbowałem, nie? Cel chociaż pięć dni przetrwać, ja tam w drugim zginąłem, a rekord to cztery. Albo przynajmniej pobić rekord. No, akurat mogę tylko tak rano stawić. A od razu węgiel. Mamy wungiel. Chyba to jestem prograczem. Mamy siedemdziesiąt dni na jednym skąd. No na imprezce było, tak naprawdę mam pięćdziesiąt osiem, ale... Ja. Dobra. Rozszerzyłem ognisko, teraz... O! Czemu ja ciągle trafiam ostatnio na te wieże na tym koncie? I tak blisko siebie dwie mam. I obym nie zrobił tak jak ty poprzednio, że idę rozwalić gościa, żeby dał mi skórę wilka i ten. Rozwal... I dwa wilki mnie atakują i ginę, bo nie mam żadnej broni oprócz siekiery. No dosłownie. O, ale przynajmniej może tak prędko nie zginę, bo mam bandaż. To normalnie jeszcze tu patrzy. Ja nigdy tu nie patrzę, ale... Ty przynajmniej w, w latarkach nie patrzę. I bo to trwa dwie minuty. Taki długi jestem pierwszy? Wiedziałem, że muszę wracać, bo jest wypalone. A nie mam paliwa. Dawać mi siekierę, muszę ściąć drewno. Szybko! Dobra, gdzie iść teraz? Tam mamy flety. Czy mi się nagle powiększyła mapa? A wilk mnie atakuje!
O! Nie dropnął skóry, szkoda, szkoda. Wielka szkoda. Od kiedy tu nie tylko są flety? Przecież zawsze flety same tu były. I amunicja ewentualnie. No, dawno nie grałem dziewięć dziewięć w sumie. Odkąd... Chodzi odkąd był ten świąteczny event, bo ja tu gram jakoś. No. Dziesiąty jest dzisiaj. Idźmy, latarka. Dawaj mi latarę. Ale przynajmniej mam jakąś broń. F się ten. Dobra, w miarę rozszerzone, ale muszę tą włócznię sobie przestawić tu. Dobra, króliczą stopę musimy zdobyć. A dropnął mi ją? Królik! Nie rozwalający się królik. No, tak jak ostatnio w piątek chciałem nagrywać. Hej, dwa króliki jednocześnie rozwaliłem. Ej, bo ja klikałem S. Nie, nie S. Ja klikałem E, żeby biec. Aż. Kogo nie, tego królika. A u wilka mi pewnie dropnie pierwsza ten. A tak to w ogóle nie dropi. Muszę znaleźć jakiegoś królika. O kurde, wilk mnie ten. Wilk jak zwykle. F, muszę się przyzwyczaić. To jest pierwszy kidos. Idę coś zjeść. O, zjadłem. Czwórkę miałem kliknąć. Hello. Drewniany, co tu robisz? Wreszcie coś więcej jedzenia mi dropło. Co tu tak dużo królików nagle? Musimy zdobyć Popr- króliczą stopę poproszę. Hmm, co to, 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 co, to, co? Aha, okej. No to skóry wilka alfa poproszę. Jak będę rozwalać skóry, to znaczy wilka alfa, to... Dobra, torba.
I dobra siekiera. O! Mam już tak zwany dobry. No, muszę zbudować mapę. Bo ja nie wiem, gdzie się kierować. Nie mam żadnej mapy ani nic. Mapa. Obym przez przypadek nie wyłączył nagrywania. Wy tego nie widzicie chyba. Jak widzicie, to sorki. Nie wiem, jak oni youtuberzy nagrywają. Ale zależy, czy mi zdąży wrócić, bo może będę miał... Pokażę te filmiki mojemu koledze, czyli właścicielowi tego kanału. Ja, ja żeby iść do przodu, klikam D, a nie W. Dobra, idziemy na wyprawę, coś znaleźć. Hmm, słabe. Ciągle rzeczy. Węgiel może wezmę, żeby rozszerzyć ognicho. Tutaj kolejny węgiel. I szybko przed jeleniem spadamy. Teraz bo noc już się zbliża. Co? Jeden węgiel? Czemu ja mam jeden węgiel? Przecież brałem dwa węgle. Dziwne rzeczy tu się dzieją. Może mi się uda rozszerzyć ognisko. Ej, bo dało się trzy drzewa rozwalać jednocześnie, lol. Posadzę sobie kolejne drzewa blisko tej bazy.
Dawać mi żarło. Zależy ile... To będzie... Ja... Dobra. Tym rozszerzyliśmy ognisko, ale przynajmniej zrobimy sobie kompas. Rzemiosło, ja się tu czasem napiję. Bo tam mamy dom. Ten wilk w ogóle jest kamienny wilk, nazwę to.
Nagrywasz?
Dobra. Nie no, dobra siekiera. Serio? Ja mam już takie głupoty. Muszę pokonać wilka, który siedzi pewnie tu. Wiedziałem. E, E, E. Dobra. Mamy krzesło w ogóle też. Najmniej będzie idealnie. Lutujemy ten dom głównie. Kliknąłem caps locka zamiast shifta. Ja, jak miałem tak, to mi wywaliło. No jasne. Na pewno chciałem wyrzucić, kiedy miałem nakierowany na blachę. Co? Tu nic nie ma? Tu nic nie ma? Tu jest jakiś błąd. dziesięć, jeden. Można było wziąć niektóre rzeczy. Ta w przyszłości jakbym miał paliwa albo bym nie chciał jakiejś rzeczy.
No bo ja mu zaproponowałam ze dwa tygodnie mówiłam, nie?
O, noc będzie. Dobra, robimy tarczę. Kurde, już tu nic nie zrobimy, bo chciałem łóżko, to oszczędzę. Działkę rolniczą zrobię. To już trwa trzynaście minut, a dopiero trzeci dzień jest. Dobrze widzę? To jest gdzieś głęboko w lesie, czyli tym kilosem. To jutro bierzemy i ratujemy go. Potrzebuję jakiś mnożnik. Kurde, hałas tam, mimo że mam zamknięte drzwi dalej. Jest tam hałas. Odłączyłem sobie słuchawki i podłączyłem. Mi już kamerka jest niepotrzebna. Akurat wy jej nie widzicie, ale mam. Akurat to był statyw, ale on może być też do nagrywania. No to, no to jak się zrobi dzień, ja idę. A no i oglądajcie do końca, nigdy nie do połowy. Jakby co na sto subów, pamiętam coś tam było. Nie, na dwieście pięćdziesiąt subów mi się przypomniało, to mówiłem na samym początku, że będzie ten. Że będę miał nowy kanał, ale na jeden K już zacznę go nagrywać. Będzie nowa gierka i on będzie specjalnie do now... Serio? Co mi się tak często spawnują te kościoły? To tworzy tą szynkę, już nie zabierając rzeczy, czyli tych itemów metalu i tak dalej. Drugi bandaż, okej.
Dobra, wezmę pierwszy bandaż, użyję. Dobra, na dwa wilki to wystarczy. A macie! O! Mi tu dropi chyba już trzy skóry. Tyle tych skór w ogóle dropi. Nie rozumiem jednej rzeczy w dziewięć dziewięć, jak której się nie od... nie użyje klucza, on sam się wkłada do tego. Uuu, opłacało się ratować Kidosa. Przynajmniej będę miał też mnożnik. Jutro pójdziemy do tego kościoła. Ale zabiorę jeszcze stąd rzeczy jedynie. Kurde, tamtej śrubki nie zabiorę, bo tam jest wilka, mam mało H P. Dobra, mamy mnożnik jakiś. Dobra, mamy na łóżko, to idealnie. Jutro, to może dzisiaj trochę... Nie, już dzisiaj nie mogę. Bo dzisiaj w ogóle jest atak. Wskakujemy tu na mapę. Pokonam ich z rewolwerem, nie? Są. Ej, przestańcie mnie atakować! O! Wygrałem. Ale było ciężko, ale pokonałem ich.
Bierzemy klejnot, wstawiamy tu. Bierzemy kultystów, palimy tu. Ej, fajny mem, palimy tu. Dosłownie. Dobra. Ale nie wiem, czy słyszycie dźwięki. Ja mam tam trzydzieści dwa. To wy macie takie wyciszone. Co mogę skraftować? Nic z metalu, czyli to całe odpada. To jest pułapka na króliki. Ej, dynia mi wyrosła! Przynajmniej będę najedzony. Dobra, który mamy już dzień? Siódmy! Ło! No to ja już mam rekord. Dopóki ja nie zginę, to nie mogę kończyć. Dzisiaj pozbieram troszkę jedzonka. Wilków oczywiście. To by było pogotowane. Tam jest stodoła, ale to jutro pójdziemy. F. Kurde. Tak daleko ciężko jest na kompie, wiecie. I bo dzisiaj się sowa budzi. Kurde, prawie zginąłem. A nie mam bandaża, ale dalej kontynuujmy. Myślałem, że ja już wyrzuciłem włócznię. Dobra, lecimy! Okej, widocznie kończymy. To nara.